Powiem Ci szczerze, za ekranem albo kiedy czytałem gazety czy internet, całkiem inaczej to wyglądało. Kiedy teraz tutaj jestem i widzę to tak od zaplecza, to wiem, jak to jest i, i nie jest wcale tak kolorowo, jakby się wydawało. To wszystko jest trochę przerysowane przez media i telewizję. Tak naprawdę trzeba ciężko pracować. Czasami bywało tak, że byłem na jednej imprezie, później jechałem na drugą, w samochodzie się przebierałem. I to, to była, tak, no bo byłem ciekawy tego wszystkiego. Trochę też, nie ukrywam, chodziło o promocję, ale, ale czemu to mówię? No bo, bo chcę powiedzieć, że to nie jest wcale nic takiego kolorowego.
A ten wielki świat jest taki wielki, jak to widać w telewizji?
No właśnie nie, to się, wiesz, wszystko odbywa w paru dzielnicach w Warszawie i to naprawdę jest taki mały światek, jeden drugiego znamy się bardzo dobrze, już znamy, więc ocz, oczami widza takiego zwykłego Kowalskiego to może się wydawać wielki, wielki świat, a tak naprawdę nie.
Nie jest dla ciebie śmieszne to, że teraz się wszyscy interesują nagle, co tam masz w majtkach, wiesz, od tygodnia <laughs> twój potwór nie schodzi <laughs> ze stron <laughs> i z okładek i to nie jest dla ciebie dziwne, wiesz, jakieś takie niecodzienne, powiedzmy?
I wiesz, ja, ja to... No to jest dla mnie niecodzienne, a najlepsze jest to, że ja tego w ogóle nie powiedziałem. Ja to zdementowałem zaraz na moim fanpage'u, takie słowa nie padły z moich ust, ja, ja nie mówię takiego czegoś. Eee, no co mam powiedzieć, nie, nie, <laughs> nie mam żadnego potwora w, w majtkach. Nic mi tam nie warczy ani nie szczeka.